Witam Państwa w Ministerstwie Aktywów Państwowych na konferencji poświęconej aktualnej sytuacji w spółkach z udziałem Skarbu Państwa i oddaję głos panu ministrowi, panu Jakubowi Jaworowskiemu.
Dzień dobry Państwu. Dziękuję za przybycie. Zaprosiliśmy Państwa tutaj, ponieważ wczoraj pojawiły się bardzo poważne oskarżenia dotyczące sposobu nadzoru nad spółkami z udziałem Skarbu Państwa. Oskarżenia pod adresem Ministerstwa Aktywów Państwowych. Te oskarżenia padły z ust prominentnych polityków opozycji. Ja traktuję to bardzo poważnie. Uważam, że obywatelom należy się informacja na temat prawdziwego obrazu sytuacji i stąd y, dzisiejsza konferencja. Ja muszę w ogóle powiedzieć, że byłem zszokowany poziomem fałszu i manipulacji, na jakich oparte były te twierdzenia przedstawicieli opozycji. Dzisiejsze spotkanie będzie miało takie trzy części. Najpierw chciałbym przedstawić Państwu taki prawdziwy obraz sytuacji w spółkach z udziałem Skarbu Państwa. Potem na kilku przykładach, po przykładach kilku spółek pokazać, do czego prowadzi pisowska logika w nadzorze nad spółkami z udziałem Skarbu Państwa i tam też będzie dobrze widać tę skalę manipulacji, której się dopuszczono. I rzeczywiście na początek trzeba powiedzieć, że tak, rzeczywiście moja wizja nadzoru nad spółkami z udziałem Skarbu Państwa jest biegunowo odległa od tego, jak widzi to e, opozycja. Ja jestem tu po to, żeby budować wartość tych spółek. Jestem tu po to, żeby budować wartość tych spółek dla polskich obywateli, żeby było jak najwięcej pieniędzy. Jestem też tutaj po to, żeby spółki z udziałem Skarbu Państwa mogły włączać się w realizację polityki gospodarczej państwa. Zacznijmy od takiej podstawowej konstatacji dotyczącej wyników. Otóż wyniki w pierwszym kwartale tego roku, te, które już dziś mamy, w porównaniu z wynikami pierwszego kwartału roku dwudziestego czwartego poprawiły się i poprawiły się znacząco. I tu przy tym, przy tej okazji warto powiedzieć o pierwszej manipulacji, której dopuścili się politycy opozycji. Otóż kiedy oskarżali nas o, o to, że jakoby te spółki były niszczone w dwudziestym czwartym roku, to trzeba powiedzieć, że za wyniki w dwudziestym czwartym roku w zasadzie w pełni odpowiedzialne są zarządy polityczne wybrane jeszcze przez polityków PiSu. A dlaczego? No po pierwsze dlatego, że w większości spółek nowe zarządy weszły do pracy w marcu, w kwietniu, nie od początku samego roku. To po pierwsze. Po drugie, większość spółek z udziałem Skarbu Państwa są to ogromne organizmy e, gospodarcze i to są trochę takie tankowce, więc większość procesów ekonomicznych, która się w nich toczyła w dwudziestym czwartym roku, była nie do zmiany i one się toczyły tym trybem jeszcze z dwudziestego trzeciego roku. Zresztą w niektórych spółkach to widać już było już w wynikach za dwudziesty trzeci rok znaczące pogorszenie. I takich manipulacji jest mnóstwo w tych twierdzeniach, które wczoraj usłyszeliśmy. No już takim koronnym przykładem była taka tabelka pokazująca e, koszty kredytów P K O B P. No to było aż kuriozalne, bo z jednej strony zrobiono taki punkt odcięcia na październiku dwudziestego trzeciego roku, a tuż obok napisano koalicja trzynastego grudnia, a w ogóle to mówiono o P K O B P, w którym nowy zarząd przy, przyszedł w marcu. I tak się akurat składa, że w marcu te koszty kredytu najbardziej odbiegały od średniej rynkowej. Więc to było w pełni dziełem poprzedniego zarządu. I takich przykładów jest mnóstwo w tych fałszywych twierdzeniach opozycji. Dzisiaj ta sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Dzisiaj mamy do czynienia z zarządami, które składają się z profesjonalistów, często w ogóle z weteranów swoich branż. Nie wypada mi tu mówić o nazwiskach, ale każdy, kto się interesuje tymi branżami, w których państwo jest obecne, to wie, wie o co mi chodzi. I to inwestorzy doceniają, bo jak spojrzymy na to, o ile wzrosła wartość spółek z udziałem Skarbu Państwa na giełdzie, to to są niemalże bezprecedensowe wzrosty. Tak, rzeczywiście na giełdzie jest hossa, ale myśmy to zbadali i spółki z udziałem Skarbu Państwa urosły nawet bardziej niż w pełni e, prywatne spółki. I tutaj dochodzimy do kolejnej ma- manipulacji, a w zasadzie kompletnego braku logiki, ponieważ przedstawiciele opozycji twierdzą, jakobyśmy niszczyli te spółki, zaniżali ich wartość, specjalnie ograniczali inwestycje, żeby te spółki się nie rozwijały. No skoro tak, to jakim cudem prywatni inwestorzy, którzy inwestują własne, ciężko zarobione pieniądze, inwestują i płacą coraz więcej. Z miesiąca na miesiąc za te akcje płacą coraz więcej. No ja wiem dlaczego. Dlatego, że mają zaufanie do zarządów, widzą plany rozwojowe i wręcz jest kompletnie odwrotnie niż mówi PiS. Była pewna kara za bycie spółką z udziałem Skarbu Państwa w czasach rządów PiS, ponieważ inwestorzy prywatni nie mieli kompletnie zaufania do sposobu zarządzania przez menedżerów z pisowskiego politycznego zaciągu. A przechodząc do To była taka część dotycząca tego, jak spółki radzą sobie finansowo, jak budują wartość. Ale jest też druga część dotycząca tego, jaką rolę w takich strategicznych celach państwa odgrywają spółki z udziałem Skarbu Państwa. Właśnie to są takie dwa obszary. Pierwszy to jest takie bezpieczeństwo militarne, a drugi to jest bezpieczeństwo energetyczne. No jeśli chodzi o bezpieczeństwo militarne, i to też wszyscy dobrze wiemy, podpisane zostały kontrakty na sto dwadzieścia miliardów złotych na sprzęt, który będzie w dużej mierze produkowany w Polsce. Tu mamy na slajdzie przykłady. Mówimy o dziewięciu sześciu armatohaubicach samobieżnych Krab, o Borsukach, o Rosomaku, o programie Narew. To wszystko się dzieje, to będzie produkowane w Polsce. Wiem, że nawet wczoraj wybuchła taka mini dyskusja na Twitterze, który to sprzęt. Dziękujemy redaktorom za, za czujność i tu, tu żeśmy rzeczywiście doprecyzowali. Ale to nie wszystko, bo to jest to, co produkujemy. Ale P G Z także wziął się wreszcie na poważnie do inwestycji od czasu, kiedy zmieniły się zarządy. Jednym z takich dobrych przykładów inwestycji, którą trzeba było wyprowadzać na prostą, bo była zabagniona, była kwestia rozwoju możliwości produkcji amunicji małokalibrowej. I rzeczywiście chyba miesiąc temu pan premier, towarzyszyłem panu premierowi, otwieraliśmy nową linię do produkcji amunicji małokalibrowej. Dzisiaj nasze zdolności wynoszą milion sztuk dziennie. Ale też przechodzimy do inwestycji w budowę fabryki amunicji wielkokalibrowej. Coś, co PiSowi się nie udało przez osiem lat. Bo przypominam, że konflikt na Ukrainie, ten wielkoskalowy, trwa od dwudziestego drugiego roku. Ale pierwsza inwazja Rosji na Ukrainę była od dwa tysiące czternastego roku. PiS przez osiem lat nie zrobił nic. Za czasów PiS zamówiono, o ile dobrze pamiętam, osiem tysięcy sztuk amunicji wielkokalibrowej. I dzisiaj przychodzą i mówią, że myśmy czegoś nie zrobili. Nie, my mieliśmy półtora roku, wyście mieli osiem lat. I myśmy przez te półtora roku tu zainicjowaliśmy w mapie specjalną ustawę, która przeznaczyła trzy miliardy złotych na inwestycje w fabrykę, mm, fabryki de facto amunicji wielkokalibrowej i już dwa i cztery miliarda złotych zostało e, przyznane P G Z-owi i te inwestycje się rozpoczynają. I w ciągu trzech lat będziemy mieli zdolność do produkcji od stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu tysięcy sztuk amunicji. E, Ale jeśli chodzi o, o te kwestie zbrojeniowe, to warto jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy. Takie dwie liczby Państwu podam. osiemdziesiąt procent i dwadzieścia procent. Otóż w nowoczesnym sprzęcie wojskowym osiemdziesiąt procent kosztu wykorzystania tego sprzętu to jest koszt, który powstaje po jego zakupie. To jest koszt remontów, utrzymania, unowocześniania i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
PiS kompletnie tego nie przewidział. Każdy żołnierz, z którym rozmawiałem, jest bardzo zadowolony z nowoczesnego sprzętu. Ale nowoczesny sprzęt trzeba kupować z głową. I tego nie robiono. Nawet tych dwudziestu procent wydatków nie zaplanowano, nie mówiąc o osiemdziesięciu procentach. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to stwarza pewne napięcia w przemyśle zbrojeniowym, bo to nasz przemysł będzie musiał naprawiać, unowocześniać ten sprzęt. Nikt o tym nie pomyślał. I druga liczba, dwadzieścia. dwadzieścia to jest liczba mechaników, których potrzeba do obsługi jednego, jednego śmigłowca szturmowego. Myśmy kupili ich blisko sto. PiS nie zrobił nic, żeby stworzyć moce do remontu tych y, śmigłowców, żeby stworzyć zaplecze techniczne, żeby wyszkolić tych specjalistów. Podpisał kontrakt nieudolnie i uciekł, a dzisiaj próbuje rozliczać. Druga kwestia to kwestia energetyczna. Rzeczywiście jest to duże wyzwanie, które stoi przed naszą gospodarką, ale w ostatnim półtora roku udało się mm, nowym zarządom napisać odpowiedzialne, ambitne strategie działania i w tych strategiach są zapisane potężne wydatki inwestycyjne, które tu Państwo widzicie na tym slajdzie. W sumie w kolejnych dziesięciu latach będzie to osiemset miliardów złotych. osiemset. Ta transformacja się posuwa do przodu. Mieliśmy niedawno świetny dowód na to, że została rozstrzygnięta aukcja mocy i dzisiaj wiemy, że kolejne gigawaty prawdopodobnie mocy gazowych będą wchodzić do systemu i oczywiście najprawdopodobniej będą budowane przez spółki z udziałem Skarbu Państwa. To się dzieje. Na koniec tej pierwszej części chciałbym podkreślić, że my jesteśmy tutaj po to, żeby budować wartość. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że cztery na pięć spółek na liście największych płatników C I T to są spółki z udziałem Skarbu Państwa. Im lepiej one sobie radzą, tym więcej pieniędzy w budżecie. Im lepiej sobie radzą, tym wyższe dywidendy. I wreszcie te ceny akcji, które mogą się wydawać abstrakcyjne, to też jest ważne. To jest ważne dla przyszłych emerytów, bo fundusze emerytalne posiadają w swoich portfelach w dużej mierze także spółek, yy, akcje spółek z udziałem Skarbu Państwa. Im wyższa cena tych akcji, tym wyższe nasze przyszłe emerytury. Przechodząc do drugiej części, chciałbym się rozprawić z pewnym mitem. Jest taki mit lansowany przez opozycję, jakoby mm, bezinteresowni, profesjonalni menedżerowie z PiSu przyszli, robili wielkie inwestycje i dbali e, o budowę polskiego kapitału i tworzyli polski przemysł. Nic, nic w tym zdaniu nie jest prawdą. Nic. Ani nie byli bezinteresowni, jak pan Obajtek, który w ostatnie trzy miesiące swojego urzędowania zarobił milion osiemset tysięcy złotych, która pani Sadurska, która zarobiła dziesięć milionów. Ludzie kompletnie bez żadnego przygotowania.
I wiemy to, że oni są nieprofesjonalni, bo dzisiaj jakoś żaden wielki koncern ani ubezpieczeniowy, ani paliwowy się o tych menedżerów nie upomniał. Są politykami. Czy pracowali na rzecz Polski? No nie, wystarczy przejrzeć wydatki de facto dowolnej fundacji wielkiej spółki. W K G H M-ie szesnaście milionów wydali na parasolki i gadżety z nazwiskami kandydatów PiSu. W K G S-ie robili pikniki dla kandydatów i, i wozili po województwie. Tak wyglądało ich oddanie dla Polski. Też już nie wspomnę o fałszywym mieczu dla ojca Rydzyka, fałszywym pianinie, noszach z Westerplatte, które okazały się noszami. Z... No i tak, to wszyscy to znamy. To, to w ogóle... Więc tu nie ma wątpliwości, że to nie o Polskę tu, nie o Polskę tu chodziło. No ale takim sztandarowym przykładem jest chyba Orlen. I to, tu widzicie Państwo wykres cen akcji Orlenu, który zresztą od początku roku wzrósł o siedemdziesiąt siedem procent. Chyba pierwszy raz w historii kapitalizacja tej spółki przekroczyła sto miliardów złotych. Ale jak popatrzycie na ten wykres, to zobaczycie, że przez osiem lat rządów PiSu ta cena wahała się, ale właściwie się nie zmieniała. Ale to jest tak naprawdę oznaka tej straty. Ale dlaczego? Po pierwsze dlatego, że Orlen wchłonął trzy gigantyczne spółki. No to oznacza, że powinien być więcej dzięki temu wart. Po drugie, w tym okresie było około czterdzieści procent inflacji. No więc tak jak ceny wszystkiego, ceny tych akcji też powinny trochę wzrosnąć. Ale nie wzrosły. Dlaczego? Dlatego, że źle Orlenem zarządzano i wszyscy to wiedzieli. I prywatni inwestorzy nie byli gotowi zaufać i włożyć tam własnych mm, pieniędzy. I tu jeszcze jedna uwaga na temat tego, co żeśmy wczoraj usłyszeli, na, to, na temat tego, jakoby się szykowała kolejna fala prywatyzacji, którą politycy PiSu tłumaczą, przetłumaczyli sobie bardzo szybko jako oddanie w obce ręce. Jedyne oddanie w obce ręce polskich aktywów odbyło się za czasów PiSu, kiedy wchłaniano Lotos i oddano dużą część Lotosu w ręce inwestora z Bliskiego Wschodu, a stację Lotosu w ręce inwestora węgierskiego. To było jedyne oddanie aktywów w ostatnim czasie. Także to pokazuje, że nie tylko przespali, ale jeszcze zaszkodzili. Kolejną taką spółką, kolejną taką gigantyczną manipulacją, bo wczoraj się dowiedzieliśmy, że w poczcie zmniejszana jest liczba pracowników. Tak, jest zmniejszana, ale ten spadek zatrudnienia w poczcie zaczął się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. No już tego wykresu w lewą stronę jakoś panowie z opozycji nie przeciągnęli. I tak, rzeczywiście zatrudnienie w, Pol- w Poczcie Polskiej spada, ale obecny zarząd podszedł do tego odpowiedzialnie i stworzył program dobrowolnych odejść. Ja wiem, że dla osób, których to dotknęło, to jest pewnie małe pocieszenie, ale to wynika z takiego szacunku wobec tych ludzi, żeby dać im możliwość odbudowania się na rynku pracy.
Bo ja nie uważam, żeby szacunkiem wobec ludzi i odpowiedzialni menedżerowie mieli chować problemy pod dywan. Nie. Nowy zarząd przyszedł i otwarcie powiedział, mamy problem, mamy duży problem, musimy sobie z nim poradzić. A PiS po cichu zwalniał, zresztą już jak widać zapomniał, że zwalniał i nic nie robił. A skąd wiemy, że nic nie robił? No stąd wiemy. Bo rynek przesyłek kurierskich im uciekł. Osiem lat przespali. Wszyscy rośli na tym rynku, tylko nie Poczta Polska. Czyli ich jedynym pomysłem na uratowanie Poczty Polskiej były zwolnienia. Nie mieli żadnego pozytywnego planu. I dopiero dziś się to zmienia. I wreszcie Grupa Azoty. Wczoraj pojawiło się takie zdanie, bardzo znamienne. Ono chyba się pojawiło w, w kontekście Olefin, tej inwestycji dużej Orlenu. I nie wiem, czy Państwo pamiętacie, że jak się PiS do niej zabierał, to wycenił ją na osiem miliardów, potem na dwadzieścia miliardów, potem na czterdzieści miliardów, a na koniec to w ogóle nie wiedział, czy to przyniesie jakiekolwiek zyski. No to, ale to, to jest taka klasyka. I oni powiedzieli wczoraj, że tę inwestycję należy prowadzić za wszelką cenę. To tutaj można zobaczyć na tym wykresie, na przykładzie Olefin, co oznacza prowadzenie inwestycji za wszelką cenę. Otóż to oznacza doprowadzenie spółki na, na skraj, bo to się dokładnie wydarzyło. Z lewej strony widzicie Państwo EBITDA, czyli takie przybliżenie zysku. Po prawej dług netto. I co się wydarzyło? Kiedy myśmy oddawali władzę w dwa tysiące piętnastym roku, Azoty były zdrową spółką z zyskiem EBITDA na poziomie około miliarda złotych, z zadłużeniem około jeden do dwa miliarda złotych. I co zrobił PiS? Zadłużył spółkę na czternaście miliardów i podtopił. W Azotach już w dwudziestym trzecim roku była gigantyczna strata. Tak wygląda polityka nieodpowiedzialnego prowadzenia inwestycji. I to nawoływanie PiSu do prowadzenia inwestycji za wszelką cenę do tego prowadzi. Do tego i tylko do tego. Orlen miał to szczęście z Olefinami, że Orlen jest po prostu większy i po prostu nie udało się go zatopić e, źle zaprogramowaną inwestycją, którą i tak zarząd potem musiał drastycznie zmieniać, żeby ją dopasować do potrzeb. A jeszcze, żeby dodać smaczku tej całej sprawie, bo ta inwestycja gigantyczna, która tak podtopiła Azoty, to mówimy tu o tej słynnej inwestycji w poliolefiny, która sama w sobie nie jest pozbawiona biznesowego sensu, żebyście mnie Państwo nie zrozumieli, tylko po prostu Azotów nie było na to stać. Ale z biznesplanu wynika, jak się, że ceny gazu, które założono przy tej inwestycji, wskazują, że jej twórcy zakładali, że to będzie rosyjski gaz. Bo takie ceny założono. Czyli PiS przy pomocy rosyjskiego gazu zrobił taką inwestycję, którą i tak położył, mimo że założył, że to niskie ceny. No, to jest właśnie zarządzanie po pisowsku.
Jeszcze pewnie moglibyśmy tak długo tutaj sobie opowiadać o tych wszystkich wynurzeniach, które wczoraj mm, mm, usłyszeliśmy, ale wydaje mi się, że chciałbym, żeby tak na koniec to wybrzmiała jedna kwestia, że tak, różnimy się fundamentalnie, jeśli chodzi o to, jak myślimy o aktywach państwowych. Ja uważam, że wielkie inwestycje muszą być ekonomicznie racjonalne, żebyśmy je prowadzili. Jeśli takie są, to oczywiście musimy, prowadzimy i będziemy je prowadzić. My oglądamy każdą złotówkę. Zarządy wybrane w ostatnim czasie oglądają każdą złotówkę i zastanawiają się, jak ją dobrze zainwestować. I inwestujemy wszędzie tam, gdzie wymaga tego strategiczny interes państwa. Będziemy konsekwentnie podążać tą ścieżką i po prostu robić pieniądze dla Polek i Polaków. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Teraz jest pora na zadawanie pytań. Jeżeli są jakieś pytania, to prosimy o przedstawianie się i zadawanie pytań.
Dzień dobry, Bartłomiej Sawicki, Rzeczpospolita. Panie ministrze, ja mam dwa pytania, e, oczywiście w temacie konferencji. Chciałem zapytać, czy w związku z tym, w przypadku energetyki, e, jeśli obserwujemy w ciągu ostatniego pół roku, właściwie od początku tego roku, wzrost wartości e, na giełdzie spółek energetycznych, niektórych nawet ponad sto procent, czy w związku z tym otwiera się Pana zdaniem jako współwłaściciela e, części akcji tych spółek e, perspektywa do większej śmiałości, jeśli, jeśli chodzi o politykę dywidendową tych spółek? I druga część, i drugie moje pytanie dotyczy polityki wynagrodzeń. Dwa, trzy tygodnie temu mieliśmy walne poszczególnych spółek energetycznych, na których głosowano między innymi politykę wynagrodzeń dla zarządu. Czy będą tutaj dodatkowe rekomendacje ze strony Ministerstwa Aktywów w kontekście zmniejszenia wynagrodzeń dla członków zarządu i rad nadzorczych? Dziękuję.
Dziękuję. Jeśli chodzi o pierwsze pytanie, to jak pan pewnie dobrze wie, Enea rzeczywiście rekomenduje i, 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 i planuje tu wypłatę dywidendy. No tu my będziemy się bardzo uważnie temu przyglądać, ze względu właśnie na ten program inwestycyjny, ale to nie jest tak, że się absolutnie odżeg- odżegnujemy od tego jako akcjonariusz, żeby popierać w przyszłości takie wnioski. Natomiast na pewno ze zdwojoną ostrożnością się będziemy im przyglądać, no właśnie ze względu na te strategiczne interesy państwa w inwestycjach w utrzymanie mocy w systemie. Jeśli chodzi o wynagrodzenia, to z tego co pamiętam, bo Intuicyjnie czuję, że pan się odnosi do tej dyskusji takiej, która się przetoczyła, ponieważ w niektórych spółkach mm, wnioskowaliśmy o, o zmianę sposobu wynagradzania, która wiązała się z kilkunastoprocentowym obniżeniem wynagrodzeń, ale tak jak ja już mm, kilkakrotnie tłumaczyłem, wiązało się to z nieprzestrzeganiem przepisów prawa, tak zwanego mrożenia w niektórych spółkach. Natomiast o ile mi wiadomo, spółki energetyczne przestrzegają tych przepisów, więc nie ma żadnej potrzeby, żeby tam cokolwiek komukolwiek obniżać.
Krzysztof Berenda.
Dzień dobry, Krzysztof Berenda. Chciałem zapytać na plany resortu, takie duże, strategiczne, jeżeli takie są, na drugą ponad połowę kadencji. Na przykład jednym z takich planów może być, gdzieś to się pojawiało, rozdzielenie na przykład Orlenu i P G N I G u. Dziękuję.
Dziękuję. Musi mi pan wybaczyć, ale teraz nie będę jeszcze o tym mówił. Takie plany są, ale nie jestem gotów o nich mówić. Jesteśmy w pewnym okresie pewnego przesilenia. Musimy dokonać pewnych debat wewnątrzkoalicyjnych i jak będziemy mieli taki ostateczny kształt gabinetu, to będzie wtedy łatwiej się wypowiadać na ten temat.
Tomasz Płat, Radio Z. Przepraszam może za naiwność tego pytania, ale ciśnie mi się strasznie ono na, na, na usta. Mówił pan bardzo dużo o zarzutach y, polityków PiSu i odpowiedzi na nie, a może pan powiedzieć, z czego pan jest dumny jako minister aktywów państwowych tuż przed rekonstrukcją? Co jest pana największym sukcesem? Co pan chciałby zareklamować, jeżeli ma, miałby pan teraz na przykład taką okazję?
Um, myślę, że po pierwsze jestem dumny z tego, chociaż to jest skomplikowane, ponieważ ja nie, nie, nie mam takiego poczucia, żebym mógł brać całą zasługę na siebie, ale mam poczucie, że w pewnej części na pewno działania M A P doprowadziły do pewnego zwiększenia zaufania. Ja nie mówię, że w pełni odzyskaliśmy to zaufanie, ale pewnego zwiększenia zaufania inwestorów giełdowych wobec, wobec państwa jako takiego racjonalnego akcjonariusza. To zawsze było moim celem, żeby to zaufanie odzyskać i zbudować właśnie wizerunek i taką autentyczną wiarygodność państwa jako racjonalnego inwestora. Także to, z czego na pewno jestem dumny, to z tego, że, że inwestorzy doceniają spółki z udziałem Skarbu Państwa. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia to jest kwestia na pewno inwestycji w fabrykę amunicji wielkokalibrowej. Rzeczywiście udało się pod koniec jeszcze ubiegłego roku przeprowadzić specjalną ustawę, która przeniosła trzy miliardy do F I K u. Zarządowi P G Z-u udało się napisać dobre wnioski i, i ta inwestycja wreszcie po latach ruszyła.
I taka trzecia rzecz to myśmy tu też prowadzili szereg takich mm, miękkich działań. Tak? Rozpoczęliśmy pewne debaty na temat uporządkowania pracy rad nadzorczych, pewnego do, pewnych dobrych praktyk w tym obszarze, ale także pewnych dobrych praktyk w dbaniu o rozwój zawodowy kobiet. Więc to są takie te miękkie działania, ich było całkiem sporo, ale one się składają na taką pewną zmianę tego, jak postrzegamy nadzór. To myślę, że są takie trzy główne rzeczy.
Dzień dobry, Sebastian Napieraj, T V N dwadzieścia cztery. Panie ministrze, upolitycznienie spółek Skarbu Państwa, taki zarzut często pojawia się w przestrzeni publicznej. Jak pan ocenia z perspektywy półtora roku rozwiązanie tego problemu, który przecież funkcjonuje?
To tak, to jeśli chodzi o upolitycznienie, to żeby była jasność, to, bo to można rozumieć ten termin dwojako. Po pierwsze, dopóki będziemy mieli sektor spółek kontrolowanych przez państwo, czy w ogóle który jest własnością państwa, to ja uważam, że politycy jako przedstawiciele narodu muszą mieć na nie wpływ. Kropka. Bo na koniec to my odpowiadamy, więc musimy mieć coś do, do powiedzenia. Ale to jest taka polityka przez, z dużego P i taką kolejnym elementem tej polityki z dużego P to jest prowadzenie polityki gospodarczej. Trochę tak jak tu wspominałem, jest jakaś polityka związana z, z wzmocnieniem potencjału obronnego państwa, jakaś polityka związana z bezpieczeństwem energetycznym i tu te aspekty muszą być obecne w myśleniu spółek o tym, a co za tym idzie, musi być jakaś rola polityków, no bo, no bo to politycznie ustalane są te, te ramy tej polityki, czy bezpieczeństwa, czy energetycznej. Natomiast na pewno niedopuszczalna jest taka polityka z małego P, to znaczy, że Iksiński załatwia Igrekowskiemu pracę tylko dlatego, że się znają, siedzieli w jednej ławce czy cokolwiek. I to oczywiście te wszelkie objawy tego typu działań trzeba zwalczać i myślę, że myśmy tu przez ostatnie półtora roku udowodnili, że jesteśmy gotowi to robić. Było kilka zmian w spółkach, które wynikały właśnie czy to z podejrzeń o tego typu działania. I wreszcie po trzecie chcę powiedzieć, że myśmy, kiedy widzieliśmy nawet podejrzenia, to działaliśmy, ale też to upolitycznienie, to mam wrażenie, że w umysłach wielu osób ciągle żyjemy w epoce PiSu, gdzie w zasadzie każdy członek zarządu był z partyjnego klucza i trafiał tam nie z powodu kompetencji, nie z powodu historii zawodowej, tylko z powodu koneksji politycznych. No i tutaj te nazwiska, które dzisiaj wspomniałem, są tego najlepszym przykładem. Także chcę powiedzieć, że ja nie ignoruję tego problemu, ale wydaje mi się, że że on został maksymalnie, maksymalnie zminimalizowany, jakkolwiek by to nie brzmiało, ale rzeczywiście jest jakiś potencjał na to, żeby wprowadzić jakieś nowe rozwiązania i, i my o tym rozmawiamy. Tydzień czy dwa tygodnie temu na zaproszenie Komisji Sejmowej do spraw nadzoru nad spółkami byłem gościem na posiedzeniu i żeśmy o tym dyskutowali. Posłowie przygotowali pewien projekt zmian. On jest dużo lepszy niż ten poprzedni. Ten poprzedni był kompletnie nieakceptowalny. Ten kolejny wydaje się, że idzie w lepszym kierunku, ale to jeszcze jest kawałek drogi, żeby ustalić. I tu trochę wracam do odpowiedzi, której udzieliłem pańskiemu koledze, że to jest taka duży temat, duża sprawa, o której będzie nam łatwiej pewnie mówić za parę tygodni.